Dotykamy się z drugim samochodem.
Ty byłaś pierwszą kobietą w świecie driftów w Polsce.
Tak.
To jest twoja zasługa dla tego sportu.
To było takie wow, wow, te emocje, jakie to jest fajne.
Co ci strzeliło do głowy?
Nie miałam pieniędzy, nie miałam znajomości, nie miałam niczego wokół.
Na ile w sprawach takich technicznych, jeśli chodzi o twoje samochody, którymi startujesz w drifcie, ile rzeczy ty jesteś w stanie wyjaśnić? Dzień dobry, witam w MotoFocus TV. Na co dzień w naszym programie zajmujemy się poważnymi tematami branżowymi, techniką motoryzacyjną, no ale przyznacie, że w każdym formacie przyda się odrobina szaleństwa. Dokonałem zatem researchu i poszukałem najbardziej szalonej osoby w świecie motoryzacji. Jest ze mną Karolina Pilarczyk. Dzień dobry.
Dzień dobry, czy dzisiaj będzie niepoważnie?
Tego nie powiedziałem. Każdy ma swoją definicję szaleństwa.
Ale cudnie.
Pewnie zapytam Ciebie także, jaka jest Twoja. Zostańcie z nami. Tak, ale zanim jeszcze przejdziemy do właściwej rozmowy, to musimy oddać cesarzowi to, co cesarskie, ponieważ spotkaliśmy się tutaj dzisiaj dzięki pomocy i pośrednictwu firmy Petronas. Petronas Lubricants to jest producent środków smarnych, który jest znany z formuły pierwszej, ale także, jak się okazuje, z torów driftowych, prawda?
Dokładnie, z Formuły pierwszej, z MotoGP, z Dakaru, a teraz również z driftingu.
Jest to też patron Wyścigu Talentów, o którym także w tej rozmowie chwilkę pomówimy. No i ma 500 serwisów partnerskich w całej Polsce już. To też się zdziwiłem, że już aż tak wiele. No dobrze, to wróćmy może do tego szaleństwa, bo wydaje mi się, że driftowanie różowym samochodem po torach w różnych zakątkach świata jest rzeczywiście czymś, co wpisuje się w taką definicję dla większości ludzi. No ale może ty tego tak wcale nie definiujesz, co jest szaleństwem dla ciebie, Karolino.
<laughs> To jest trochę szaleństwo, bo to jest, wiesz, drifting jest taką wariacką dyscypliną. Cały czas idziemy bokiem, dotykamy się z drugim samochodem, cały czas balansujemy na krawędzi. Tam jest bardzo dużo energii. Mamy samochody po 1000 koni mechanicznych, te samochody są kolorowe, dużo dymu. Tam jest rzeczywiście trochę szaleństwo, ale to jest właśnie piękne. To są takie emocje. Drifting ma to do siebie, że to jest świetna zabawa nie tylko dla kierowców, ale też dla publiczności, bo jak ktoś kiedyś powiedział, my jesteśmy jak gladiatorzy, którzy na arenie ze sobą walczą. I drifting jest łatwy w oglądaniu, ponieważ odbywa się na raptem 3 zakrętach, które są przed publicznością, więc ty siedzisz, jesz sobie popcorn i popijasz napój i patrzysz, jak przed tobą rozgrywają się walki. I cały czas coś się dzieje, bo te przejazdy trwają około minuty, zaraz się zmieniamy, wjeżdżają następne samochody, więc tam cały czas jest akcja, akcja i teraz wiesz, robimy coś, co dla większości ludzi jest wariackie, coś, co jest dziwne, bo Większość ludzi w momencie, kiedy wpada w poślizg, no to wariuje, tak, i absolutnie to się wcale nie kojarzy z czymś przyjemnym.
Raczej chce z niego wyjść, niż w nim pozostać.
A my z pełną premedytacją przy prędkości 170 km na godzinę wprowadzamy te auta w poślizg i utrzymujemy i prowadzimy te auto w poślizgu. Zresztą to jest definicja driftingu, to jest jazda, precyzyjna jazda poślizgami. Więc jeżeli ktoś prowadzi auto w poślizg, wyprowadzi to auto, to jest power slide, to jest po prostu skontrolowany poślizg, to nie jest drifting. Jeżeli poprowadzisz tak auto, jak chcesz, w precyzyjny sposób, bokiem, przy dużych prędkościach i jeszcze dojedziesz do drugiego przeciwnika na milimetry, to wtedy możemy mówić o driftingu i to jest taka emocja, że wow.
Ty byłaś pierwszą kobietą w świecie driftów w Polsce.
Tak.
To jest twoja zasługa dla tego sportu. Powiedz mi, ile obecnie kobiet uprawia w naszym kraju drifting i na ile to jest twoja zasługa? Czy ty rzeczywiście zachęcasz młode panie do tego, żeby się bawić w takie rzeczy?
Bardzo zachęcam. Kilka kobiet wprowadziłam w ten świat, co mnie bardzo cieszy. Wiele kobiet do mnie pisze, że byłam inspiracją, co mnie jeszcze bardziej cieszy. Dzisiaj tych kobiet jest całkiem sporo. W zeszłym roku po raz pierwszy jedna z dziewczyn, które właśnie zachęciłam do driftingu, Kamila Pałka, ona zorganizowała taki Girl Drift Camp, gdzie powiedziała: dobra dziewczyny, tylko laski przyjeżdżają na trening. I przyjechało ponad 30 kobiet, gdzie ja wiem o tym, że nie wszystkie przyjechały jeszcze z Polski, tak? Czyli tych dziewczyn w Polsce to jest kilkadziesiąt, 40, 50 lasek, które driftują. To jest przepiękne. Problem później zaczyna się, jeżeli mówimy o zawodach, ponieważ te dziewczyny nie chcą przyjeżdżać na zawody, boją się hejtu, boją się oceniania, boją się jakichś nieprzyjemnych sytuacji na tych zawodach.
Próg techniczny jest chyba też także wysoki.
Wiesz co, próg techniczny absolutnie tak, jeżeli mówimy teraz o zawodach driftingowych Mistrzostwach Polski czy Puchar Polski Drift Open.
Ale bardziej mam na myśli sprzęt, czyli maszyny.
Tak, ale nie, właśnie mówię o tym, że jeżeli mówimy o tych zawodach, to świetnie powiedziałeś, to już nie są samochody, to są maszyny, to są pojazdy, które są przygotowane w 100% pod drifting, które mają specjalne zestawy zawieszeń, skrętów, dyferencjały, wały, wszystko jest zaadaptowane pod drifting i tam już nawet nie można <laughs> powiedzieć o samochodzie, bo to już jest maszyna do driftu. I to są budżety rzędu pół miliona wzwyż, jeżeli mówimy o tego typu samochodach. Jeszcze to trzeba oczywiście utrzymać, opony. No, opony to są semi-slicki, nowe, 285 czy 275 szerokość, więc naprawdę tutaj koszt jest przeogromny, zwłaszcza że takich opon zużywamy kilkaset rocznie. I to jest absolutny próg, taki problematyczny próg wejścia, ale dlaczego powiedziałam o tym, że nie do końca jest to taki duży problem, ponieważ jest dużo zawodów, które się odbywają, które właśnie są skierowane do ludzi, którzy nie mają takich budżetów. I przyjeżdżają ludzie, którzy przyjeżdżają jakimiś starymi BMK-ami, przerobionymi często w garażu, z dużo niższymi budżetami i te dziewczyny mogłyby tam przyjechać, a jednak też nie za bardzo chcą.
Czyli trzeba je jakoś ośmielić.
Szkoda. Fajnie by było je ośmielać, staram się bardzo mocno. Coraz więcej tych kobiet przyjeżdża. No, na dzień dzisiejszy mamy taki razem ze mną to z 4-5 takich naprawdę mocnych zawodniczek i to naprawdę mocnych, z dobrym sprzętem, ze świetnymi umiejętnościami, lejących panów <laughs> równo. Natomiast, no tak jak powiedziałam, mamy 5 takich zawodniczek na zawodach, a tych dziewczyn jest 50, tak? Więc czekam, aż przyjdzie ich więcej.
Rozumiem. Natomiast nie wszystko rozumiem, jeśli chodzi o ciebie i twoją karierę, wracając do tego szaleństwa, które jest motywem kluczowym naszego spotkania, bo przygotowując się, ja powiem szczerze, no miałem jakąś wiedzę na twój temat, wracam się w świecie motoryzacji, poznałem twojego brata na jakimś evencie kiedyś prasowym.
A proszę.
No w ogóle wydawało mi się, że spokojna, ułożona rodzina. A potem dowiedziałem się tego,
O mnie.
że w jednym z wywiadów przyznałaś, że ten świat motosportu to zaangażowałaś się wtedy, kiedy robiłaś już doktorat z informatyki i miałaś ciepłą posadkę w jakiejś korporacji IT. Powiedz mi w takim razie, co ci strzeliło do głowy?
<laughs> To jest dobre pytanie. Wiesz co, nie zupełnie, że zaangażowałam się wtedy, kiedy robiłam doktorat, bardziej to był taki proces równoległy, bo rzeczywiście ja nie mam żadnych tradycji motosportowych. Poznałeś mojego brata, mój brat jest informatykiem, ja też kończyłam informatykę, pracowałam w korporacjach informatycznych przez 15 lat. Mój tata jest informatykiem, moja mama jest aktorką. I właściwie to u nas nikt z naszego otoczenia, wujkowie, znajomi i tak dalej, nikt się nie interesował samochodami, nikt nic nie robił w tym kierunku.
Raz wujek Stefan wpadł w poślizg bokiem pod marketem.
Nie, nie, to byłam ja.
<laughs> Okej.
<laughs> Nie, to było tak, że ja, wiesz, ja mam 45 lat, tak? I 25 lat ponad, kiedy robiłam te prawa jazdy, to stereotypy odnośnie kobiet za kierownicą były straszne. Generalnie się uznawało, że baba za kierownicą to zło. A ponieważ ja w tym czasie byłam w szkołach informatycznych, matematyczno-fizycznych, ćwiczyłam sztuki walki, więc naturalnie środowisko miałam głównie męskie i słyszałam, co panowie mówią o tych kobietach, więc mówią, tak wiesz, moje ambicje się ruszyły i mówię, o mnie tak nigdy nie powiecie. I kiedy zrobiłam prawo jazdy, stwierdziłam, że pójdę doszkolić swoje umiejętności jazdy, żeby być świadomym i dobrym kierowcą i żeby nikt mnie nie skomentował na ulicy. A tymczasem, jak zaczęłam wprowadzać na tych płytach poślizgowych samochód w poślizg, to było takie wow, wow, te emocje, jakie to jest fajne. I po tym szkoleniu stwierdziłam, że mam w sobie żyłkę motoryzacyjną i pójdę w tym kierunku, tylko że, no wiesz, to był rok tam 2000, nie była to era internetu, Facebooka, Instagrama i tak dalej. Nie było ludzi takiego dostępu, jak dzisiaj jest. Dzisiaj każdy może do mnie napisać na Instagramie, na Facebooku, zresztą w social mediach jestem bardzo aktywna. I napisać: Karola, jak zacząć, co zrobić, co kupić, I tak dalej, i tak dalej. Natomiast
Drift w Polsce wtedy też był raczej w powijakach.
lepiej, jego nie było w mainstreamie, bo może, wiesz, gdzieś tam wśród pasjonatów oni wiedzieli coś na temat driftingu, ponieważ drifting to są jednak lata 60., więc może coś tam już słyszeli, ale ja, nie interesując się motoryzacją, to tylko wiedziałam o rajdach, wyścigach, koniec. I stwierdziłam, że chcę spróbować z motosportem, ale najprawdopodobniej będą to rajdy, bo to mnie akurat najbardziej kręciło. Tylko też nie wiedziałam za bardzo, co zrobić. To były długie takie lata, kiedy ja próbowałam znaleźć ludzi, którzy mi pomogą, którzy mnie wprowadzą, którzy powiedzą, co zrobić.
Czyli traktowałaś to jako hobby po godzinach.
Tak. I traktowałam to absolutnie jako hobby po godzinach, jako zabawę, jako świetną zabawę. I w którymś momencie w 2004 roku zobaczyłam, jak Maciej Polody w Poznaniu podczas wyścigów na 1/4 mili zrobił pokaz driftu i jeszcze miałam przyjemność też, że siedziałam w tym samochodzie podczas tego pokazu. I to było takie wow, ale ty się cały czas ślizgasz, a za takie ślizganie to mój pilot wali mnie tą roadmapą po głowie, więc jak to się dzieje?
Tak, bo tracimy czas.
Tak, tracimy czas, w ogóle to nie jest technika tego typu, to nie jest dobra technika do jazdy. Cały czas się kłóciłam z moim pilotem, bo ja mówiłam, a tam pieprzyć ten czas, no tutaj są, zobacz emocje, jakie to jest fajne, takie ślizganie się. Jeszcze nadmienię, że wtedy jeździłam Lanosem 1.4 z przednim napędem, <laughs> więc możesz sobie wyobrazić, jak bardzo go tam męczyłam.
Dobry wóz.
No więc rzeczywiście jak nagle zobaczyłam to, że można się ślizgać i to jest takie piękne, myślałam, że to jakieś ewolucje, że to jakieś pokazy, a on mówi, że to jest właśnie drifting, to jest nowa dyscyplina motosportowa, która pochodzi z Japonii i będą wprowadzali ten sport do Polski. I ja powiedziałam, wow, no to jest to, co ja chciałam robić, tylko nie wiedziałam, jak to się nazywa. Rok później na kredyt kupiłam samochód tylnonapędowy, bo do driftingu jeździ się tylko tylnonapędowymi autami. No i zaczęłam swoją przygodę z driftingiem, ale to się rozwijało w tak niesamowitym tempie, że w którymś momencie no, korporacja mnie pochłaniała bardzo, sport pochłaniał mnie bardzo i musiałam podjąć decyzję, tak, w którą stronę.
Trzeba było zdecydować tę czy drugą stronę. Mówi się, że każdy sukces ma wielu ojców. Jak się domyślam, twojemu tacie się nie spodobała twoja decyzja, ale jako feministka na pewno przyznasz rację starej zasadzie, że za każdym sukcesem kobiety musi stać jakiś mężczyzna.
<laughs> To prawda.
Nawiązuję teraz do Mariusza, oczywiście twojego partnera, menadżera, mechanika.
Oczywiście, tak. Domyślam się.
Mnie ciekawi to i pewnie naszych widzów, raczej osoby z branży, też to ciekawi, na ile w sprawach takich technicznych, jeśli chodzi o twoje samochody, którymi startujesz w drifcie, trzeba rozmawiać z Mariuszem, a ile rzeczy ty jesteś w stanie wyjaśnić?
<laughs> Wiele rzeczy jestem w stanie wyjaśnić, ale absolutnie jestem takim bardziej asystentem, pomagaczem i teoretykiem, tak? Ja uwielbiam technologię, uwielbiam kręcić śrubkami, uwielbiam być przy tym samochodzie. Zresztą Mariusz, zawsze mamy czas, często mamy dyskusje i kłótnie, jak on idzie do warsztatu beze mnie, Ja nie mogę się czegoś nauczyć, dowiedzieć. Uwielbiam, to jest jakiś taki mój fetysz. Natomiast no, nie ukrywam, że absolutnie nie czuję się specjalistką, jeżeli chodzi o mechanikę. Mam od tego ludzi, szczególnie, że to już nie jest mechanika, tylko inżynieria. Tutaj jednak przy tych maszynach musisz obliczać, jakie to są przeciążenia, jakie to są siły, jakie to są stopy i tak dalej, i tak dalej. Ja po raz pierwszy widziałam, jak mechanik brał kartkę i długopis i rozpisywał wzory, żeby obliczyć obciążenie i średnicę danego podzespołu. Więc absolutnie to już jest wyższa szkoła jazdy, uwielbiam to obserwować, ale nie czuję się tutaj specjalistą. Mariusz jest dla mnie guru, jest osobą, od której się uczę. I zresztą osoba, która, tak jak powiedziałeś, stoi gdzieś z tyłu za moim sukcesem, ponieważ on jednak jak w którymś momencie się spotkaliśmy i zobaczył, co ja robię, a ja wtedy nie wiedziałam za bardzo, co robię. <laughs> Wiesz, to było takie miotanie się. Generalnie ja próbowałam jeździć, ale nie miałam ludzi, którzy chcieli mi pomóc. Dużo ludzi to wykorzystywało, że ja nic nie wiem. Do tego nie miałam pieniędzy, nie miałam znajomości, nie miałam niczego wokół, ale wiedziałam, że chcę jeździć, więc tam było bardzo dużo chaosu, bardzo dużo frustracji, bardzo dużo problemów. No i Mariusz jak przyszedł, to mówi, dobra, porządkujemy sprawy, zaczynamy wszystko od nowa i pchnął tutaj, wiesz, dał wiatr w żagle i pchnął to wszystko.
I poszło. Drift, jesteśmy portalem B2B, więc myślę, że nie będzie zaskoczeniem dla naszych widzów, jak powiem, że drift to nie jest coś, na czym się zbija kokosy, to jest raczej coś, do czego się dopłaca, żeby to robić w zdecydowanej większości przypadków. Ja wiem, są sponsorzy, zwłaszcza jak się jest medialną osobą, no to można sobie to sfinansować, ale czy można na tym zarobić? Moje pytanie nie dotyczy tego konkretnie, ale tego, jakie biznesy motoryzacyjne, czy może także jakieś inne, prowadzi Karolina Pilarczyk, żeby wychodzić na swoje i żeby było z czego dokładać do tych napraw tych twoich Nissanów, prawda?
Drift. <laughs>
Jednak.
Ale nie, to jest pytanie, które często dostaję i widziałeś po moim uśmiechu, bo to jest tak, że my zarabiamy ogromne pieniądze i rzeczywiście w oparciu o drifting, tak? Natomiast no, motosport ma to do siebie, że ile tych pieniędzy byś nie miał, wszystkie wydasz. Więc zarabiamy ogromne pieniądze, a wydajemy jeszcze więcej. I zawsze pod koniec sezonu, na początku kolejnego jesteśmy maksymalnie pod kreską. Ale faktycznie jest tak, że jak staram się wytłumaczyć, co my robimy i tak naprawdę na czym my zarabiamy, to my jesteśmy bardziej firmą PR-owo-marketingową z wiedzą ekspercką i z backgroundem motosportowym, tak? Czyli my w oparciu o nasze doświadczenie, wiedzę i to, co robimy, możemy na przykład przetestować oleje Petronas na żywym organizmie, w naprawdę w hardkorowych warunkach i powiedzieć, słuchajcie, otwieramy silnik, pokazujemy, jak on wygląda w środku i mówimy, kurczę, to działa. A jeżeli to <laughs> działa w takim miejscu, to zadziała też u takiego przysłowiowego Kowalskiego w samochodzie, tak? Więc absolutnie jesteśmy ekspertami, którzy my testujemy dla naszych klientów dane produkty. I jeżeli się też decydujemy na współpracę, to nie dlatego, że przyszła firma i powiedziała, no to ja wam teraz płacę pieniądze i pokażcie i powiedzcie, że to jest naprawdę dobre. Tylko my najpierw testujemy, musimy się przekonać do produktu, musimy go poznać, wszystkie jego wady i zalety i dopiero wtedy powiemy, dobra, to działa, możemy o tym opowiedzieć.
Chcesz powiedzieć, że nie macie współprac motoryzacyjnych takich, powiedzmy, niepodpartych wcześniejszym researchem i sprawdzeniem dokładnie tej firmy?
Nie, zawsze myśmy właśnie robili ten research. Zawsze było tak, właśnie o to chodzi, że zawsze jak przychodziła do nas firma, a nie, nie, nie mamy, nie, nie mamy.
Czyli o to pytam, czy nie macie takich?
Zawsze jak przychodziła firma, powiem więcej, nawet jak przychodziła firma, której nie znaliśmy i ona mówiła, że chce z nami współpracować, to myśmy mówili, dobra, ale my najpierw musimy sprawdzić wasze produkty. Ja uważam, że nasza wiarygodność i jednak to, co sobą reprezentujemy, ja sobie nie mogę pozwolić na to, żeby pokazać coś, co nie jest spójne, co nie działa, do czego nie jestem przekonana. To też, wiesz, tutaj mówimy o firmach motoryzacyjnych, ale my też wiele rzeczy robimy poza motoryzacją. Jakieś, nie wiem, kosmetyki, ja jestem kobietą, czy jakieś produkty spożywcze, ja jestem weganką. Więc jeżeli wiesz, przychodzi do mnie pan z paróweczkami, <laughs> no to ja mu powiem, że sorry, ale nieważne, jakie pieniądze położysz, tak, jak będą wegańskie, to porozmawiamy, nie?
Zacznij je robić z czegoś innego, to się dogadamy.
Albo na przykład kosmetyki, jak też bardzo duży kontrakt właśnie odrzuciłam, zresztą niedawno kolejny, dlatego, że firmy testują kosmetyki na zwierzętach, więc nadal to robią.
Nadal to robią?
Nadal to robią. Jeżeli kosmetyki są sprzedawane na rynek chiński, to nie pozwólcie sobie wmówić, że nie są testowane. Są testowane, bo taki wymóg jest rynku. O. A oni mogą, wiesz, to firmy oczywiście się zasłaniają, że nie, oni nie testują, bo oni zlecają firmom zewnętrznym, nie?
Coś strasznego.
<laughs> I tego już nie powiedzą.
Więc oni nie testują.
A tak, i oni niby umywają ręce, ale ręce wcale nie mają czyste. Więc absolutnie my chcemy być spójni i my jesteśmy świetnym poligonem doświadczonym dla właśnie firm, szczególnie w sektora motoryzacyjnego, no to idealnie.
To jest ciekawe. Rozmawialiśmy przed wejściem na ekran, przed włączeniem kamer trochę i powiedziałaś o telewizji, o reklamach rozmawialiśmy troszeczkę, a ciebie ostatnio w telewizji było dużo. Jak nawet powiedział w show, tak, Eternal Glory to się nazywało, TVN, prawda?
Zgadza się.
Nawet do mnie, który ja nie jestem zanadto telewizyjny, zachęcam was oczywiście do śledzenia internetu, naszego kanału zwłaszcza. Gdzieś tam dotarły te informacje, jakieś rolki z tegoż programu. Powiedz mi, jak się odnalazłaś w takim zupełnie niemotoryzacyjnym show, no i pod czujnym okiem kamer.
Wiesz co, kamery mi tutaj zupełnie nie przeszkadzały, ja kocham kamery, ale no, to show to było coś niesamowitego. Ten program był niesamowity, format był niesamowity. Wzięto 8 sportowców, olimpijczyków, mistrzów i mnie pośród nich, więc absolutnie nobilitacja, zaszczyt, coś niesamowitego. A jednocześnie ja byłam trochę spoza świata ich, bo oni byli takimi, wiesz, sportowcami z krwi i kości. Olimpijczycy, którzy mają swoje zgrupowania, którzy mają swoich trenerów, swoich fizjoterapeutów, lekarzy, dietetyków itd., itd. Osoby inne też, na przykład jak Olga, która jest mistrzynią fitness, no to też, wiesz, cały czas na siłowni, dieta, tutaj, wiesz, ustawianie i tak dalej. I ja. <laughs>
A nie spotkałaś się z prześladowaniami, że powiedzieli ci, jeżdżenie samochodem to nie jest sport?
Nie, znaczy wiesz co, w ogóle generalnie ludzie, którzy coś osiągają, bardzo szanują innych. I niezależnie co oni robią, to nigdy ci nie skomentują, że twoje, nie wiem, jest głupie, bez sensu, a w ogóle to nie sport. Nie, broń Boże, myśmy wszyscy byli pod wrażeniem siebie nawzajem, uwielbialiśmy ze sobą rozmawiać, zresztą kamery oczywiście pokazały bardzo mały ułamek tego, co tam się działo, bo myśmy non-stop ze sobą rozmawiali, zamknęli nas w willi w Grecji, mieszkaliśmy przez 2 tygodnie i po prostu tam nam się nie kończyły tematy, bo cały czas chłonęliśmy siebie nawzajem, więc absolutnie to była niesamowita przygoda i uważam, że w ogóle przepiękny, wiesz, i w ogóle fajny format, ponieważ poza tym, że myśmy rywalizowali ze sobą, co ciekawe, też mocno się wspieraliśmy sobie, podpowiadaliśmy, czy jedni drugich na przykład uczyli pływać, jak ktoś nie umiał pływać, a wiedzieli, że będzie takie wyzwanie, to było bardzo dużo takiego reality show, gdzie myśmy opowiadali swoje historie. I powiem tobie, że ja jak się dowiedziałam o tym formacie i gdzieś tam sobie też czytałam, bo to jest format oczywiście zagraniczny, to pomyślałam, że kurczę, to będzie świetny format na tle tych programów, które są dzisiaj w telewizji, gdzie liczą się dramaty, a ten program pokaże wartość, pokaże ludzi, którzy ciężką pracą do czegoś doszli. Bo bądźmy szczerzy, ci sportowcy, nawet jeżeli będą mieli nie wiadomo jakie pieniądze, nie wiadomo jakie kontakty, nie wiadomo jakie, wiesz, relacje, to jak pojadą na tą olimpiadę, to jeżeli nie pokażą wyniku sportowego, no to ich zweryfikuje. Oni muszą być świetni. I absolutnie, wiesz, no większość ludzi też widzi tych ludzi, jak oni stają na piedestale, nie widzą, co się dzieje w backstage'u. I tutaj był ten moment, kiedy oni mogli to powiedzieć. Mówię, kurczę, no super, to myślę, że zainspiruje i zmotywuje ludzi do działania. Nie sądziłam, że mnie samej trochę pozmieniało to głowę i powiem Ci, że był taki game changer dla mnie ten program, kiedy stwierdziłam, że ja się różnymi rzeczami za bardzo przejmuję, za bardzo fokusuję, a powinnam trochę położyć swoją koncentrację w inne miejsca. Więc absolutnie cudowne miejsce.
Ale to nie jest jedyna twoja medialna aktywność. Oczywiście z ostatniego czasu wsparłaś także inicjatywę Wyścig Talentów. Oczywiście za pośrednictwem Petronasa, który, jak jeszcze raz wspomnę, jest patronem naszego odcinka. Przypomnę o tych 500 punktach serwisowych w Polsce, które są pod logotypem Petronas.
Wyścig Talentów to jest konkurs dla szkół, dla uczniów szkół technicznych o profilu motoryzacyjnym i ciekaw jestem, jaki ty masz przekaz dla tych właśnie młodych ludzi, którzy zastanawiają się, bo oni się przecież nadal zastanawiają, czy związać swoją przyszłość z branżą motoryzacyjną.
Absolutnie zwiążcie swoją przyszłość z branżą motoryzacyjną, bo jest niezwykle fascynująca, przepiękna, dużo emocji, dużo adrenaliny i nie mówię tylko o motosporcie, tak? Bo w ogóle uważam, że motoryzacja jest ciekawa, jest to przyszłość, zawsze będą potrzebne samochody. No i bez mechaników ludzie nie istnieją, no jak oni sobie poradzą, a szczególnie teraz, jak te samochody to potrzebują mechaników, nawet żaróweczki nie jesteś w stanie sobie <laughs> zmienić. Absolutnie zachęcam, bo jest to ciekawa branża, technologia jest ciekawa, to co się dzieje.
I pieniądze można zarobić.
Pieniądze można, tak, teraz bardzo dobre można pieniądze zarobić i to na wielu poziomach. I co ciekawe, dzisiaj ta branża się bardzo rozwija, bo kiedyś mechanik robił wszystko, dzisiaj są specjalizacje, więc to też jest bardzo, bardzo duży potencjał dla wielu, wielu, wielu osób, więc zdecydowanie zachęcam, a poza tym potrzebujemy dobrych mechaników.
Tak, nie tylko mężczyzn, ale i kobiet oczywiście, bo to nie jest już zawód wyłącznie męski.
Absolutnie. Nigdy nie był.
Karolino, gdzie nasi widzowie, jeżeli będą chcieli Ciebie jeszcze więcej pooglądać, będą mogli w niedługim czasie to zrobić? Czy na torze driftowym w najbliższym czasie, czy może w jakimś nowym show? Może Ci się spodobało i teraz będziesz już tylko w reality showach występować?
Nie, oczywiście jak najbardziej w naszym DNA jest motosport, więc serdecznie zapraszam wszystkich na driftingowe Mistrzostwa Polski. Tam na pewno będziemy, ale będziemy też na wielu wydarzeniach motoryzacyjnych, dlatego że ja kocham kontakt z ludźmi. Ja chcę mieć kontakt z ludźmi. Podczas zawodów jednak my cały czas musimy się skupić na briefingach, na swoich osiągnięciach, na tym, żeby przygotować sprzęt. Nie mam tak bardzo głowy, żeby poświęcić się ludziom, a ja chcę mieć z nimi kontakt, dlatego targi, eventy, tam będziemy. No i oczywiście nieustająco na naszych social mediach też zapraszam na Facebook, Instagram. Jesteśmy tam bardzo aktywni.
Tak jest. Dziękuję Ci bardzo, Karolino, za to, że poświęciłaś nam chwilę. Tak w zasadzie nie chcemy Ci zabierać zbyt dużo czasu z tego intensywnego dnia, bo wiem, że masz tutaj jeszcze obowiązki związane właśnie z Twoim patronem. Ile razy ja już wspomniałem dzisiaj Petronasa dosłownie, aż za tyle wspomnień mi nie zapłacono.
Bo to dobra firma.
Tak, to chyba z takiej osobistej sympatii do marki. Dzięki więc sobie jeszcze raz. Dziękuję także Państwu, że wytrwaliście do końca naszej rozmowy. Pamiętajcie, że możecie nas zasubskrybować i wtedy poinformujemy Was o kolejnych odcinkach MotoFocus TV. Zostańcie zatem z nami i do zobaczenia.
I bardzo dziękujemy. I zapraszam do kontaktu.